Siemanko, Wilk z tej strony, a to jest dwudziesty dziewiąty odcinek Zagrajmy Star Wars Jedi Upadły Zakon i naszym zadaniem jest powrócenie na modliszkę. Mamy na to Mirę, tak? W stu procentach mamy przecież wszystkie skrzynki, te różne sekrety mamy ogarnięte. Ale wracamy na modliszkę. Poznaliśmy ciekawy sojusz. Poznaliśmy ciekawego sojuszu w poprzednim odcinku. I ciekawa walka z bossem, więc zachęcam do obejrzenia. A teraz lecimy. O już. Kurwa. A ty... Ja przeczytaj ten rzut jeszcze mieczem świetlnym, bo jeszcze on mi został. <laughs> Kurwa, ale tych pająków wcześniej nie było. Skąd one się wytrzasnęły?
Znalazłeś to.
Wow, wow, a to kto? Co to niby ma znaczyć?
Znaczy, że do was dołączę.
Sir, Greez, to jest Merrin.
Co? Jest wiedźmą, co nie?
Siostrą nocy. Twój lęk jest niepotrzebny.
Bez niej nie znalazłbym Astrium. Pomogła mi z Malicosem. Ufam jej.
A my ufamy tobie. Ty musisz na to zasłużyć.
Niech będzie. Rozgość się. Tylko żeby jej coś nie odbiło.
Witaj na pokładzie.
Lubią cię.
Nie rozumiem, co mówisz.
Ja muszę zobaczyć, kto podkłada głosu pod Merrin w polskiej wersji językowej. Chociaż na pewno byśmy w napisach czegoś takiego się dowiedzieli. Ale ja jeszcze sobie pójdę i tutaj ulepszymy trochę, zmienimy kolor miecza świetlnego. Mieliśmy fiolet, to teraz niech będzie żółty. Może materiał byśmy zmienili na odmiany jakiś. Albo pozmieniamy trochę wygląd. Magnusa mieliśmy, kordowe. Związek i determinacja to zdobyłem ostatnio. To pozmieniajmy chociaż tyle, ile się da. Zmienimy sobie materiał może fajny. To może hajsańskie złoto, albo nie. Stop metali dawno nie było. No to mam teraz żółty mieczyk. Podajmy jeszcze nasz. A nie mogę, dobra.
Dokąd dalej?
Mamy zadanie udać się na Bogano, ale ja bym wrócił jeszcze na Zeffo. Z tego powodu, że mam jeszcze tam sekrety. Na Kashyyyku tylko dwa sekrety nam zostały. Skrzynki to jest dla mnie rzecz opcjonalna, ale...
Wracamy na Zeffo. Słyszał ktoś wcześniej ten dziwny hałas?
Nic nie słyszałam. W czasie medytacji bardzo dużo bodźców do mnie nie dociera.
Nie wiem, modliszka nie wydaje takich dźwięków. Brzmiał tak, jakby dobiegał ze środka.
Pasażer na gapę? Musiałby być bardzo mały, Greez. Ten statek nie jest aż tak wielki.
Nie wiem, możliwe. Ostatnio ginie mi jedzenie. Dziwne zapachy. Czy droidy pachną?
Nic mi o tym nie wiadomo, ale na pewno nic nie jedzą.
Ech, jeszcze to sprawdzę. Dam znać, jeśli coś znajdę.
Koniecznie.
Pora lądować, chodź tu.
To możemy sobie pogadać. O.
Sir.
Widzę, że przetrwałeś burzę.
Szkoda, że nie można tego powiedzieć o innych.
Co znalazłeś?
Wrak statku. Republikańskiego Venatora.
Venator? W tej części galaktyki? Musiał się rozbić podczas wojen klonów.
Na pokładzie był chyba Jedi ze swoim padawanem.
I?
Nie przeszukałem całego statku, ale zdaje się, że nikt nie przeżył.
To bardzo przykre. Tak czy inaczej, jeden z naszych na takim okręcie.
Jak leci?
Właśnie rozmawialiśmy o modliszce. O dziwo, nawet ją polubiłam.
Wcześniej żadne z nas nie miało z górki. Chyba że złomiarze na brace trzymali was w luksusach.
No nie.
Cere miała wątpliwości, gdy weszła na pokład.
Trudno się dziwić. Cal, mówiłam ci już, co Greez powiedział mi o modliszce, zanim go zatrudniłam?
Nie, ale opowiedz.
No i się zaczyna.
Powiedział, że modliszka to najlepszy luksusowy krążownik w tej części galaktyki. Twierdził, że to nie lada okazja i że tylko on wie, jak pilotować ten przepiękny cud techniki.
Przepiękny cud techniki. Nieźle jej to sprzedałeś, Greez.
Dobra, może trochę przesadziłem. Wybaczcie, ale potrzebowałem roboty. Krucho z tym ostatnio. A poza tym wszystko się ułożyło, co nie?
To jeszcze nie koniec.
Cokolwiek nas czeka, powinna sobie poradzić.
Oczywiście, że tak. Może jeszcze o tym nie wiesz, ale ten statek to nieprawdopodobny cud techniki.
<laughs> No jasne.
Co zrobi Merrin, kiedy to się skończy?
Może iść do domu.
Raczej tego nie zrobi. Tkwiła tam dostatecznie długo. Gdy byłam młodsza, interesowało mnie zwiedzanie galaktyki. Wiem, jak to jest zobaczyć po raz pierwszy, ile w niej można znaleźć.
Tak, dasz wiarę, że nigdy nie próbowała soku mów, ani nie widziała dagów bijących się w kantynie o to, kto jest najlepszym perkusistą? Mógłbym jej to wszystko pokazać.
Tak, Greez. Na pewno mógłbyś pokazać jej nowe, dziwne rzeczy.
Może nauczę ją hazardu, siostra wiedźm pewnie...
Greez?
Siostra Nocy.
Wiedźma nocy?
Siostra nocy.
Dzięki jej umiejętnościom moglibyśmy się obłowić.
Poważnie?
Żartuję, nadal mnie przeraża.
Ten statek przeszedł praktycznie tyle, co my. Niewiarygodne.
Hej, Greez.
Wykopałeś już jakieś starożytne skarby Zeffo?
Nie, nie jesteśmy tu, by plądrować groby. Ale znalazłem coś. Republikański wenator w jeziorze.
Wow, Venator? <laughs> Te okręty to latające fortece. Ciężko je zestrzelić.
Nie wiem, dlaczego się rozbili, ale na pokładzie był Jedi ze swoim padawanem.
Jedi? Pewnie nie jest ci łatwo.
Tyle straconych istnień. Jakim cudem zakon nie dostrzegł zagrożenia? Wiesz co, Greez? Statek trzyma się świetnie jak na to, co przeszedł.
Tak, taka jest modliszka, twarda sztuka. Wciąż się nie zepsuła.
A jak się zepsuje?
To ją naprawię. Wątpisz we mnie?
Gdzieżbym śmiał?
Hej, no widzisz, jakie robimy postępy? Może kiedyś pokażę ci, jak wymienić kalibrator hipernapędu.
Brzmi groźnie. Co to jest?
Nie wiem. Prababka kiedyś tak powiedziała. Nie musisz wiedzieć, do czego coś jest, żeby to naprawić. To też jej słowa. Mądra kobieta. Coś ci powiem. Modliszka przetrwa każdą burzę, każdą walkę, wszystko co chcesz. Statek marzeń.
Dobra, jeszcze możemy z Merrin pogadać.
Co tam, Merrin?
Ten statek.
Należał do Jedi, uciekającej przed Imperium z padawanem. Nikt nie ocalał.
Skąd tyle wiesz o miejscach, które odwiedzasz?
Niektóre rzeczy, ludzie, wydarzenia albo doświadczenia zostawiają w mocy echo, które mogę odczytać.
Widzisz przeszłość? Wszyscy Jedi tak mają?
Nie, to akurat rzadkie. Chyba się z tym urodziłem.
Nasza magia jest starożytna, ale moja więź z przeszłością nie jest tak żywa jak twoja.
Może to i dobrze.
Pewnie tak. Nasza przeszłość skrywa wiele bólu. Jedi powinni skupiać się na czynach, nie słowach.
Ogólnie mamy tutaj, brakuje nam trochę właśnie tu sekretów. Ja tu sobie poprzeszukuję. Ale nas pewnie będzie interesować...
Sekrety w ogóle. To my zaczniemy pewnie... Dojść trzeba do właśnie tego wraku. <clears throat> Właśnie Venatora. To muszę przypomnieć, gdzie on się znajdował. Dobra, tutaj muszę dojść. Do tego miejsca iść. To dobra. Najlepiej byłoby tutaj się dostać w to miejsce. Żeby do tego miejsca się dostać, muszę się udać tutaj. Czyli idziemy do tego miejsca. Do lodowych jaskiń się mogę dostać. A, no tak, tędy. Dobra, dobra. Już wiem co jest. Teraz, że mogę nurkować, to pewnie sobie też mogę poodkrywać. Sayonara. Tu też mi brakuje jednego właśnie sekretu. Ale na razie będzie mnie ten Venator interesował.
Tam jest, o tam! Nie dać się trafić! Pożałujesz tego!
Gdzie było jezioro, gdzie można nurkować i to pewnie tam znajdę parę skrzynek trochę. Jakichś różnych tych skarbów dzięki temu. Mnie będą interesować sekrety. Sekretami ja się pozajmuję pewnie. Te skrzynki to jest dla mnie cel drugorzędny. Nawet go nie muszę robić. Bo to tylko, jak powiedziałem, rzeczy estetyczne. Możemy sobie zmienić właśnie wygląd tego B D do mojego właśnie ulubionego. I do tego Stygeon Prime. Naprawdę podoba z tych wszystkich. Czegoś może nie ma.
Dobra, B D, o co chodzi?
Natura żywiołów mamy, emiter.
Dobra, kolejna skrzynka już tutaj czeka dla nas, na nas.
Dobrze się bawisz?
Polerowane brązium. Mamy kolejny materiał. Jak będzie opcja gdzieś zmiany tego miecza wyglądu, to my z tego skorzystamy. O, tu więcej widzę nic nie ma. <laughs> Widzę, cztery skrzynki zdobyłem. Widzicie, tu jeszcze nie byłem, w tym kierunku. A po tej stronie już chyba przeszukiwałem. Tak, po tej stronie już byłem.
Bez podwójnego skoku byśmy tu się nie dostali. Nie widzę, bez nurkowania tak... A R C sto siedemdziesiąt, możecie sobie przeczytać. Muszę nurkować. O, i widzę skrzyneczkę. A nie, to nie skrzyneczka. A myślałem, że skrzyneczka. To jest dwa sekrety tutaj mamy. I cztery skrzynki. Robmy sobie taki zapis gry ogólnie. Ja tu sobie mogę jeszcze zanurkować, to sobie zanurkujmy. Mamy przejście.
<clears throat>
Sprawdź to. O, znalazłeś coś.
Natura żywiołu dwa. Aktywator mamy. Dobra. Zapiszemy sobie gierkę i ja w tym miejscu się z wami pożegnam. Dziękuję, że wpadliście. Komentował Czarny Wilk. A to był kolejny odcinek Zagrajmy w Star Wars Jedi Upadły Zakon. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia. Na razie państwu. Na razie.